Info o kampanii? Ej, info o kampanii jest.
Czym?
To nieźle, kurwa. Zaraz ci zrobię manewry, chłopie, nie? Zaraz ci zrobię manewry, chłopie, kurwa, z permem, nie? Ale mnie zbejtował. I chuja, nie ma info jak coś. No i mnie zabili, chłopie. Dobra, masz kurwa perma, bo mnie zabili za to, nie?
Gdzie to jest? Ej, patrz na to, ale zostałem strollowany, nie? Na moim Discordzie patrzę, jest taki link. Manewry na mapie globalnej World of Tanks, nie? Klikam. World of Tanks Polska. To jest... Kurde, ja już... Ale się nabrałem, ty!
A, filmik z kampanii mieliśmy zobaczyć, tak, zapomniałem już. Czy tam jest coś nowego wymyślone, widzowie, czy nie? To się chyba jakoś inaczej nazywa, co? <clears throat> Trzech subskrybentów, fajny filmik. Podobało mi się. Bardzo fajny. <laughs> Rickrolled boy.